Nie wyglądasz najlepiej.
Mój ból głowy nie ustępuje nawet na chwilę. Szykuje się coś dużego. Chyba muszę najpierw odpocząć.
Gdzie jest Xardas?
Zniknął gdzieś, ale zostawił na straży swoje demony. Chyba nie chce, żeby ktoś włóczył się po wieży pod jego nieobecność.
Dokąd się udał?
Tego nie powiedział. Kazał tylko przekazać ci ten list. Przepraszam. Przeczytałem go.
I co?
I nic. Nie zrozumiałem ani słowa. Jedno jest pewne. Zbyt prędko go nie zobaczymy. Myślę, że zrobiło się tu dla niego za gorąco i postanowił dać nogę.
Nie mów, że to nieprawda.
Hej!
To przecież tylko pogłoski.
Zabiłem wszystkie smoki.
Naprawdę?
Nie można na to.
A więc znowu zapłonęła dla nas iskierka nadziei. Teraz musimy tylko uderzyć w samo serce zła. Jeśli udało ci się tego dokonać, zwycięstwo będzie nasze.
Trzymam się od tego z daleka.
Kto? Ja?
Naturalnie, a kto inny?
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Nic tego nie zmieni. Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Nie mów, że to nieprawda.
Wszystkie smoki zostały pokonane.
To dobra wiadomość, ale nasze położenie nadal jest beznadziejne. Poszukiwacze nie zginęli wraz ze smokami. Wręcz przeciwnie. Słyszę, że w ciągu ostatnich dni ich liczba jeszcze się zwiększyła. Zabicie smoków z pewnością osłabiło przeciwnika, ale to wciąż za mało. Musimy uderzyć w samo serce zła.
Rozmawiałem ze smokami.
I czego się od nich dowiedziałeś?
Mówiły o potędze swojego pana, który ma mieszkać w dworze Irdorath.
Niech Innos ma nas w swojej opiece. A więc Czarna Świątynia odzyskała dawną potęgę i wysyła do naszego świata swoje sługi.
Co to za dwór Irdorath?
To wschodnia świątynia boga Beliara. W królestwie Myrtany były takie cztery, ale ta jest z nich wszystkich najbardziej przerażająca. Jakieś 40 lat temu północna i zachodnia świątynia zostały zniszczone. Mężni rycerze biorący udział w tym przedsięwzięciu dopilnowali, by nie pozostał z nich kamień na kamieniu. Wtedy hordy nieprzyjaciela nie miały żadnych szans w starciu z zastępami bohaterskich wojowników i paladynów. Zniszczenie pozostałych dwóch miejsc sekty wydawało się tylko kwestią czasu. Zło mogło wreszcie ponieść ostateczną klęskę.
Ale gdy upadła druga świątynia, pozostałe po prostu zniknęły.
Zniknęły. Całe świątynie, tak? Jasne.
Nie drwij ze mnie! Sytuacja jest poważna. Jeśli dwór Irdorath odzyskał swoją dawną potęgę, pokonanie nieprzyjaciela nie będzie takie proste. Najpierw trzeba go bowiem odnaleźć. Będzie to twoje następne i najtrudniejsze jak dotąd zadanie.
Zrobię co w mojej mocy. Co się stało z tą zaginioną księgą Xardasa?
Spodziewałem się, że o nią zapytasz, ale niewielki będziesz miał z niej pożytek. Księgę zamknięto magiczną pieczęcią. Zabrałem ją do naszych pracowni, ale mimo wielu prób nie udało się nam jej otworzyć. Ten przeklęty Xardas znowu z nas zadrwił.
Mogę zobaczyć tę księgę?
Naturalnie. Śmiem jednak wątpić, by powiodło ci się tam, gdzie zawiedli najznamienitsi mistrzowie tego klasztoru. Ale proszę, próbuj śmiało. Talamon nie będzie cię powstrzymywał.
Trzymam się od tego z daleka. Dokładnie to samo powiedziałem. To się nigdy nie zmieni. Naprawdę myślisz? Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło. Kto ci to powiedział? Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło. Biedakowi można tylko współczuć.
Nie wolno ci iść dalej.
Sam tak myślę.
Zawróć.
Pyrokar mówi, że mogę przestudiować księgę Xardasa.
Tak mówi. W takim razie możesz wejść.
Takie łatwe.
Księga, której szukasz, znajduje się na ławie alchemika.
Nie musisz mi tego mówić. Nikt nie może występować przeciwko smokom. On myśli, że to takie łatwe.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę. Nic tu nie ma czego plądrować.
Tego jest więcej, wierz mi. Nigdy mi nie przyszło do głowy. Sam tak mówiłem.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
W końcu to była jego decyzja.
Znasz już moje zdanie.
Nikt nie chce wiedzieć.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Ksarak Bendardo.
Wiedzieć wcześniej.
Ach, księga się otworzyła.
Tego jest więcej, wierz mi.
W środku jest klucz i jakiś list.
Tak dalej być nie może.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Mnie nie musisz o to pytać.
Trzymam się od tego z daleka.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Opowiedz mi o łzach Innosa.
Łzy Innosa to tylko stara bajka dla dzieci. Opowiada o walce, którą Innos stoczył z Beliarem na początku świata.
Znalazłem tę miksturę.
To niemożliwe! Nie wierzę.
Coś nie tak?
Jeśli to są w istocie łzy Innosa, to...
Śmiem wątpić.
Nie przerywaj mi! Jeśli to są prawdziwe łzy Innosa, dostaliśmy do ręki niezwykle potężną broń przeciw nieprzyjacielowi.
Jak to broń?
Legenda głosi, że dzięki łzom wojownicy Innosa mogli dokonywać nadludzkich wręcz czynów. Zdawali się niewrażliwi na zmęczenie i mieli siłę dwóch niedźwiedzi. Najwspanialszych czynów dawnych dni dokonywano właśnie dzięki łzom.
Rozumiem.
Ale łzy Innosa mogą też nieść cierpienie i śmierć. Tylko członkowie naszego zakonu mogą ich skosztować. Inni ludzie, nawet paladyni w służbie naszego pana, zginęliby w okrutnych męczarniach.